Michał, em, powiedz nam tak pokrótce, gdzie na chwilę obecną przeprowadzamy zabiegi e, w znieczuleniu ogólnym i gdzie planujemy? Jaki mamy plan, jak to będzie wyglądało wkrótce?
Tak, tak, tak. Na chwilę obecną zabiegi pl- y, przeprowadzamy na sali operacyjnej, strict sali operacyjnej w klinice Malarkiewicza.
Mhm.
E, natomiast nasze dalekosiężne plany są takie, że chcemy y, w klinice Alfa Dental prowadzić y, operacje. Tam będziemy mieć salę operacyjną, na której będziemy, y, rozszerzymy działa- naszą działalność, tam będziemy działać, prawda?
Mhm. Tak jest i myślę, że to już będzie e, wkrótce. Natomiast na chwilę obecną wszystkie zabiegi robimy e, na bloku operacyjnym, pod pełną kontrolą, także my specjalnie przyjeżdżamy z pełnym zestawem e, urządzeń, który tak naprawdę narzędzi, przenosimy połowę gabinetu właściwie na blok operacyjny.
I narzędzi. O. Tak, właśnie tu jest ważne, bo wiele pacjentów pyta, że to jest w gabinecie y, w Alfa Dental na Iwaszkiewicza.
Mhm.
Nie, to właśnie zawsze trzeba korygować, że to jest na sali operacyjnej, która jest, znajduje się w innym miejscu.
I ma pełne wyposażenie po to, żeby ta procedura była bezpieczna.
Tak, jest, ma pełne wyposażenie i standardy spełnione.
Tak jest.